Mogę mieć pytanie? A powinny szanować osoby, które zachowują się jak zwykłe kurwy i mówią, że jedno słowo, a później przekręcają drugie słowo i nie było wcale tak, że nie będziesz, że obiecywałeś mi, że nie będziesz dotykał tematów moich rodzin i mogę cię nazwać kurwą, jak będziesz dotykał tematu rodziny?
Ale kurwą to jesteś ty.
Ale ty tak powiedziałeś, że mogę cię nazwać, więc cię nazywam kurwą jesteś zwykłą.
Ale... Jeszcze raz, jeszcze raz.
Kurwą jesteś.
Wiedziałem.
Ty kurwo jebana.
Wiedziałem, że to się wydarzy.
Się kurwo skrzywdzę zaraz. Kontroluj bajeret, pedale jebane, bo cię rozpierdolę.
Sam powiedziałeś, że mogę cię tak
Bez
Bo cię
nazwać, więc cię
epitetów, bez
kurwa rozpierdolę,
nazywam.
epitetów tych, bez tych
chłopie.
Ale ty
epitetów, panowie.
3 sekundy.
tak powiedziałeś, że ten, ale ty nawet nie trafiłeś, kurwa.
Ale chłopie, no coś się kurwa trafię w klatce, kurwa.
Bo twoja ręka, wiesz co. Ale weź, spiąłeś się, zobacz, ty, portki puścisz, kurwa.
Pajacu. Co? Jestem spokojny, chłopie.
No, wyluzuj, wyluzuj.
Myślałem, że cię znokotował, kurwa.
No widziałem, nie trafiłeś niestety, bo za wolny jesteś, kurwa.
Nie, bo nie chciałem cię uszkodzić, nie chciałem cię uszkodzić, chłopie.
Tak samo w klatce będziesz wolny. Tak samo w klatce będziesz wolny.
Nie chciałem cię uszkodzić. To zobaczymy, kto będzie wolny.
Ale wolny, za wolny jesteś.
Leszczu, kurwa, pierdolony.
Za wolny jesteś.
<laughs> Chłopie, cię kurwa zgaszę cię jak peta, kurwa.
Już się spiąłeś, kurwa. Ale weź, tak se tutaj przyjąłem, kurwa.
Rozjebana będziesz, łajzo, rozumiesz?
Tak se tu przyjąłem.
Będziesz, kurwa, rozjebana.
No dawaj.
A co, kurwa, dawaj, ty. Cioto pierdolona, ty, kurwa.
Prosiłbym bez tych epitetów.
Jak się, kurwa, czujesz pod butem Madzi? Jak się czujesz pod butem Madzi?
Pod butem to ty będziesz, pod butem moim to ty będziesz za 2 tygodnie.
Zdominowany jesteś w 100%, kurwa. A zdominowany jesteś przez dziewczynę w 100%, kurwa.
Ty będziesz zdominowany przeze mnie.
Leszczu pierdolony.
Zdominowany przeze mnie będziesz. To sobie uświadom.